Nie włączaj.
Ale kurde. Już włączyłem. Ty! Stefek!
Co?
Ja mam twoje deksowe Q.
Zebrałeś mnie?
No i wiesz, ja włączyłem nagrywanie, nie?
Nie nagrywaj.
Nagrywam.
Nie nagrywaj.
Nagrywam. Witajcie, jesteśmy na krainie nieogarów. Fuck yeah. Stefek?
To ja się nie będę odzywał, jak ty nagrywasz.
No <laughs> hej, no nie bądź drugi artem. No wbijaj na serwa. Hello.
Jak mnie zbanowali na 3 dni, odbanować się muszę.
Lol. I jeszcze powiesz, że za kasę.
Co?
Za darmo? O, unban?
2 złote.
Ta? To się odbanuj, bo to dla potrzeb nagrywania.
Nie.
A mnie nie mogą bić, bo jestem nowy. Fuck yeah. Ale fajny serwer. I zabrałem ty. Zaśpiewaj to.
Nie.
To jest epickie, proszę. Bądź dobry. Właśnie, wiesz, że Stefek dzisiaj będę nagrywałem W3.
Wpisz na czacie baza. Wpisz ukośnik gildia baza.
Ukośnik. Gil.
Ale baza po spacji.
Lol. Dobra, jestem, stary mi wbiła. Masz diaksowe twoje Q. Ja swoje nałożę, zwyczajne, takie jak skratkę. No, cieszysz się i nic nie zachapałem twojego. Tylko mam 7 kobla.
Lol, 25 level mam.
Chodź tu. Dobra, wyj. A to nasza gildia, ta?
Tak, kogoś zeptałem.
Super, to...
Tutaj możesz niszczyć, to jest kuboid, nikt inny nie może. To nie wszystko. Ej, to nie wszystko jest. Chodź, cię oprowadzę.
Poczekaj, to dla widzów pokażę, nie?
Nie nagrywaj tego.
Nagrywam!
Po co?
Dup, bo ja chcę, jak gramy na krainie nieogarów, trollu. Chodź tu.
Dobra, no to chwilę. Patrz, tutaj masz tu do enchantingu.
No, gdzie, dzięki.
Dobra, chodź dalej.
No.
Farma kaktusów, tutaj skrzynki i wszystko jest. Ta skrzynka jest w tej skrzynce są najcenniejsze rzeczy.
O, fuck yeah! To mogę je zbrojkę Dexo Protectance 1.
Weź sobie. I zmień język na polski.
Fuck. Czemu?
Będzie lepiej. Tutaj jest kopalnia.
To czy ja muszę MC Patchera ściągnąć? A nie, ja mam. Dobra, to ja na chwilę wyłączam nagrywanie. Dobra, już jesteśmy. I, K, S, D, E. LOL, crash. Wytyfy? Dobra, już włączyłem nagrywanie.
No pełno.
No.
Ale może lepiej tego nie włączaj.
Czekaj, ja w ogóle itemów nie mam.
O, dobra, jeszcze raz muszę wyłączyć. Dobra, teraz mogę nagrywać, trollu.
Dobra, i tutaj panuje jedna zasada, no nie?
Wszystkim się dzielimy.
To też, ale inna taka zasada. Że chodzisz w zbroi... Chodzisz w zbroi żelaznej.
Aha. Tutaj mam...
Jak będziesz szedł bić innych graczy, to wtedy zakładasz sobie diamentową.
Aha, już rozumiemy.
Chodź, tutaj mam takie...
Dzięki.
Chodź tędy.
Krzysiu! Jaki... Jeszcze patrz.
Tylko chodź tutaj.
O, slimbale mamy w gildii.
Tak, chodź. Chodź.
Gdzie ty kurwa jesteś?
Tu. Chodź. Dobra, chodź tędy.
Ja muszę bliżej mikrofon mieć, bo mi kurde słabo słychać na nagrywaniu lol. Olizy.
To nie nagrywaj. Patrz, tutaj staraj się nie spadnąć.
Aha, tutaj Maciek. Lol. A tu zaraz przyjdzie ktoś nas bić. Ja się boję.
Tutaj nie, bo to jest strasznie daleko od spawna.
My tu mamy ten, nasza gildia. Ta nikt nie może tego rozwalić?
Nie, to jest kuboid.
A to super. Lol, ja muszę... Czekaj, ja na chwilę teksturpaka zmienię.
Zrób...
Teksturpak. Dobra.
Lol.
Lol. No, bez teksturpaka lepiej.
Dobra, tutaj są domy, tutaj dom Matrunera, tutaj jest dom Retrisa, tutaj jest dom mój.
Gdzie?
Na razie bez wnętrza.
Czekaj, muszę widzom pokazać, że ty jesteś Stefek ziom.
Mhm.
Jesteś nowy i nie możesz nikogo bić. LOL.
Ja ci mogę zrobić tak.
Nie bądź cipa, baw się w squipa. Właśnie, ja Ray Minimap muszę ściągnąć.
Nie, nie ściągaj.
Czemu?
Bo to nie działa z pewnym modem, którego zaraz zainstalujesz.
A nie, dobra.
Dobra, chodź.
Pewnie już wiedzą, o co chodzi, ale nic nie musimy mówić. To jest tajemnica. Chodź tu!
Chodź ten. To tutaj ci pokażę pomieszczenie do ekspienia. Chodź.
Czekaj, to na razie oprowadzamy ich i będziemy nagrywać te odcinki gdzieś tak jakby, jak się złoży, nie?
Nie, nie będziesz tego nagrywać.
Będę!
Chodź, chodź tutaj.
Będę. Co, jak Artem będziesz miał fochę, nie będziesz się odzywał? A lubisz trzynastki?
Tak. Nie, ale Artem.
Ja uwielbiam trzynastki. Fuck yeah.
Chodź tędy.
Ty nie umiesz szybko biegać. Jak ja już cię przeganiam.
Patrz, przegoniłem ciebie.
Gówno prawda.
Fuck! Ty! Wyłączam nagrywanie, moja stara się odzywa. Jak nie wyłączam, wbiję do pokoju, nic nie...
Właź tutaj. Tutaj do tej dziury.
No.
Masz miecz?
No, no.
I poczekaj.
Nie, bo chcesz mnie zabić.
I tam zaraz ci się najdą.
Ale co?
Mobki.
A, mobki, to dawaj, szybko.
To już.
Ju?
Zaraz ci się najdą.
To ja sobie coś zjem.
No właśnie, w mojej gildii jest zasada. Jak masz expa, masz mi go oddać. Ja jestem lider gildii i masz mi oddać
No ej, daj mi chociaż jedną rzecz zenchantować, nie bądź cipa.
jedną rzecz. No dobra, jedną rzecz możesz.
Tylko że tu mi nic nie chodzi. Dobra, chodź, oprowadzamy te widzów, a nie.
Nie, zaraz ci tam najdą.
A, już idą, ty, to ja tutaj ekspię sobie. Dobra, już. Wygrałem. Chodź. No ej, Stefek!
Co?
Chodź, już nie chcę mieć tych nobów. Idziemy. Mobów, nobów. Chły, chły, chły.
To chodź, siądziesz mi tutaj w tym wózku. Chodź na górę.
Na górę ty jesteś?
Tutaj, jak ktoś, to tutaj też jest kuboid. Chodź tutaj. Siadaj w tym wózku.
Jak dednę, to cię zabiję.
Nie zabijesz się.
No.
Czekaj, cię popchnę.
Ci popchnę, fuck yeah.
Teraz tym wózkiem jeździsz, tam mi się będą spawnować. Ja ich tam idę bić.
Aha, to się cieszę. No i co ja tu mam robić, ty?
No nic, siedzieć pół godziny, aż nabije setny level.
Ty głupi jesteś? Dobra, chodź, oprowadzamy.
No już wszystko było prowadzone i nie nagrywaj tego.
Nagrywam. Idę dalej oprowadzać, choć nie znam tej gildii, pierwszy raz tu kurde gram, trollu, na tym serwerze. krainanieogarów.pl, IP będzie w opisie. Jeśli ktoś chce do naszej gildii, nie dodamy, bo to nie ja sprawuję tu gildę, tylko Stefek, nie?
A ja chuja nikogo nie dam.
<laughs>
Nie wiem, na chuj ty to nagrywasz tak i tak nikt cię nie obejrzy.
No ja wiem. Ale mi się nudzi, no.
Gdzie ty polazłeś?
No dupka. Ale fajna dupa tam widzę.
Gdzie ty polazłeś?
Ja? Tu po gildii łażę.
Jeszcze muszę zenchantować. Miecz.
Chodź się chociaż tak ładnie pożegnamy, tak fajnie. XD.
Ni chuja.
Jaka była komenda, żeby pójść do gildii?
Gildia baza.
Dawaj na gildię. O! Dawaj na gildię baza, proszę. Proszę, proszę. Dawaj na gildię baza.
Jak włączysz to nagrywanie zasrane.
Dobra, już wyłączyłem, no.
Nie wierzę ci.
Naprawdę. Chodź na gildia baza, wyjdź tu przez to i tak ładnie ze mną ustań, tak.
Nie wierzę ci.
Przy tym enchantingu jestem.
To poczekaj, tylko se wbiję 30 level. 25 mam.
No chodź, tak ładnie. No tak, nie, tak ładnie się pożegnasz ze mną.
Po co? Co ty idziesz? Chciałem się z tobą żegnać?
Nie, tak chodź, tak, no po prostu tak fajnie. Dobra, chodź, z nagrywaniem się tak ładnie pożegnamy.
A, czy jeszcze nagrywasz? To nie chuja.
No weź, proszę.
To zaraz, 30 level muszę wbić.
To może dupa. No chodź tu. Kraina cipek. <laughs> Fuck ja.
To ty akurat do niej należysz. Bo chuja to ty raczej nie masz.
Kurde.
A jak masz cipę, to i tak ty zaszyli.
No chodź tu!
No poczekaj, 26 już mam.
3, 2, fuck. 1. Jakby co to widzicie mój nowy nick. Ja mam 3 niki. Mieczyk, Free Game i Arlonis. A Arlonis to jest do oryginalnego Minecrafta.
Którego ty akurat nie masz.
Mam.
To dlaczego nie masz skina?
No bo... Patrz! Udowodnię. Fuck ja. Nie no, mam oryginalnego. Tylko że minę shafter. <laughs> No chodź.
Dobra, idę.
3.
No czekaj, idę baza.
Koks został wyrzucony przez Stefek?
No wywaliłem go.
No chodź tu!
Bo zapierdalał nam diamenty, szmata.
Ogar! Ni.
Już idę! Jestem!
Jesteś, no to jest, wyjdź z tego. O, jesteś, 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 tylko fajnie się pożegnamy. Ustań koło mnie, tak weź F5. Ale nie, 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 nie o tym, co myślisz. <laughs> No chodź tu! No w tym przejść!
No F5 mam, no zajebiście jest, no i...
No i weź odwróć, no. Więc żegnamy się takim fajnym gestem, nie? Witamy się w kolejnym odcinku. Fuck. To ty miecz wyrzuciłeś? Wytyfy. Dobra, więc widzimy się w następnym odcinku na tym serwerze.
Nie. Którego nie będzie.
Będzie. Dobra, będzie. Więc żegna się z wami ja i
Ja się nie żegnam, bo nie wiem, na chuj ty nagrywasz.
Stefek 66 32 3 40. Dobra, nara.